Dzień dobry, witamy się z wami. Myślę, że widać. <laughs> Ze sklepu. Jesteśmy w Walmarcie. Zobaczcie, ja już to wszystko, pokażę wam mój koszyk z tej strony, tak o. Ja już to wszystko przymierzyłam i ja to wszystko kupuję. <laughs> Tu są rzeczy oczywiście dla mnie, dla Andrzeja, dla mojej mamy, ale no, udało mi się, słuchajcie, znaleźć dżinsy za siedem dolarów. Bardzo ładnie leżą.
Mieliśmy jechać w hotelu, mieć pralnię, ale wyszło tak, że dokupimy sobie skarpetki, gatki, kilka t-shirtów i będzie git.
Ogólnie ubrania i tak już kupiliśmy częściowo w outlecie, więc tak naprawdę koszulek to jakoś specjalnie nie potrzebujemy. A teraz po prostu kupujemy rzeczy, które nam się podobają, a wydają nam się tanie. Ale słuchajcie, największy hit tego ich sklepu, to ja uważam, że to jest właśnie ta alejka, gdzie są te wszystkie czadowe płatki. No to wygląda sztosowo. Są bardzo różne rzeczy tutaj. I nawet zastanawiam się, czy czegoś nie kupić, bo znam dwóch takich małych chłopców, którzy są ogromnymi fanami tej bajki. Pytanie, nie mam tylko pojęcia, czy to jest dobre. <laughs> Ale myślę, że samo, sam fakt, że na opakowaniu jest Bluey, bardzo by im przypadł do gustu.
Pewnie tak. Możesz też pokazać, że sprzedają to w takich workach family.
Tak, no. Możecie też kupić takie wielkie worki. Jumbo. czterdzieści os to jest ile?
czterdzieści uncji, ale nie wiem, ile to jest uncji.
No dużo w każdym razie, <laughs> moi drodzy.
No to wygląda jak worek z karmą.
Na, na pewno dużo. No, czadersko. <laughs> Idziemy zwiedzać dalej? Ale najbardziej serio podoba mi się to z płatkami. I w ogóle zobaczcie, jaki mają wybór. Mają normalnie Oreo. Są Flintstonowie. No Andrzej wczoraj próbował tego Frosted Flakes, a w ogóle widzę, że są chyba jakieś różne. Czy to jest po prostu...
Większe rozmiary.
Aha, inne rozmiarówki, okej. Nie, no po prostu do wyboru, do koloru. Słuchajcie, no można, można totalnie szaleć. I u nich cyni, nie Cini Minis, tak, Cini Minis, u nich się jakoś tak śmiesznie nazywa. No czad. Ale wracam do mojego Andrzeja. Idziemy sobie jeszcze połazić po sklepie, zobaczymy, co fajnego tu mają, co?
No i pewnie weźmiemy walizkę.
Tak.
Bo tamta nam torba się rozwala, a i tak weźmiemy twardy bagaż na samolot.
Mhm. No. Dobrze, idziemy zwiedzać. Akurat jest to dla mnie trochę creepy, ale normalnie możecie przyjść i w Walmarcie kupić sobie jakieś lornetki, noże, no i przede wszystkim, ym, no jak to się nazywa?
No tam, tam widać strzelby, możesz sobie kupić.
Tak?
No, nie widzisz?
Tam są strzelby?
Pudełka ze strzelbami, no.
Aha, faktycznie są strzelby, no i do tego obok leżą naboje. No to jest jakby, no, totalnie nie mój klimat.
Ale chodzę po tym sklepie i mam wrażenie, że jest to dosłownie wszystko. O, ciekawe, czy jest to Original Stanley. Chociaż powiem wam, że trochę nie kumam fenomenu tego kubka, bo wydaje mi się to trochę niehigieniczne. Jak myć dobrze tą rurkę? W sensie, no można ją wyparzać, ale jakoś tak... No nie wiem, nie jestem przekonana. Patrzyłam na jakieś fajne zabawki dla piesków, żeby przywieźć dla Eci prezent z zagranicy, ale nic fajnego nie znalazłam. I ogólnie chodzimy i szukamy walizek. I jakoś nie widzę. Ale może jeszcze zaraz gdzieś znajdziemy. Ten sklep jest duży, możliwe, że ominęliśmy parę alejek, nie? Jest taka szansa. O, legosy! Kurczak zwajany. Czat. <laughs> Zabawki, bardzo dużo zabawek. Połaziliśmy, słuchajcie, po tym Walmarcie i już więcej wam potem nie nagrywałam. Czyli tak w sumie nie za dużo go wam pokazałam. Ale tak naprawdę reszta rzeczy to taki trochę nasz, powiedziałabym, duży Auchan. W sensie asortyment trochę się różni, ale co do zasady jakby rozmiar sklepu powiedziałabym podobny. Ojejku. Chciałam was podnieść do góry, a was przybliżyłam. Sorry, to zbliżenie na moją facjatę było niepotrzebne. <laughs> No, w każdym razie, y, sam Walmart y, fajny, nie powiem, że nie, no bo te rzeczy w Ameryce są po prostu inne. No najbardziej fascynowały mnie właśnie te półki z płatkami. No to, że tam jest broń, to jest trochę dziwne. Bardzo dużo ubrań, ale w ogóle przecież u nas jak było Tesco, to w sumie też Tesco też miało swoją firmę. F and F to się nazywało i w ogóle ubrania tej firmy były bardzo spoko.
No.
Więc ciekawa jestem, jak te Walmartowe. W Walmarcie różne są rzeczy. Są takie Walmartowe marki, tak obstawiam. No ale możecie też kupić Reeboki, albo Lee, albo Wranglery, albo coś takiego. Więc tak. Wychodząc, oczywiście kogo spotkaliśmy? <laughs> No Polaków. <laughs> Gdzie byśmy nie byli, to słyszymy polski, co jest w sumie ekstra. Tutaj spotkaliśmy rodzinkę, we czwórkę sobie podróżują, no i tak właśnie podróżują po świecie, tak cały czas z miejsca w miejsce. Są w takiej nieustającej podróży. Zawsze mam trochę taką rozkminę, kurde, co takiego fajnego ci ludzie w życiu robią, że mogą sobie na to pozwolić, no ale wiecie, no nie wypada zapytać, ej mordo, <laughs> jak zarabiasz, skąd na to pieniążki masz?
Skąd na to pieniążki?
<laughs> Ale zawsze mnie to fascynuje, przemili byli, przesympatyczni, naprawdę. Żeśmy wyszli z tego sklepu, jeszcze żeśmy stali i gadali. Ekstra, naprawdę, bardzo, bardzo fajni ludzie. Na pewno nas nie oglądają, bo normalnie bym pozdrowi pozdrowiła, ale <laughs> to do nich nie dotrze, więc daruję sobie, kogo będę oszukiwać. No dobra, z takich ciekawych rzeczy, gdzie jest paragon? Poczekajcie.
Więc tak, postanowiliśmy, że się nie pierzemy. Co najwyżej za chwilę, bo nie mamy proszku, nie kupiliśmy. Nie da się w ogóle kupić takiego mini proszku, żeby zrobić jedno pranie.
Nie da się? Wydaje mi się, że tam, tam była, była jakaś sekcja Travelers, ale nie patrzyłem, co tam w środku było.
Da się? Było? Aha, no dobra. No to ja nie zauważyłam. Ale tak czy siak, no jakby stwierdziliśmy, że nie planujemy prania. Możecie powiedzieć, mm, zakładanie nowej bielizny z opakowania jest fe. No nie wiem, <laughs> bardziej fe jest noszenie dwa razy tych samych gaci, <laughs> jak wam jakiś brakuje. Więc uznaliśmy, że się nie bierzemy, nie będziemy na to tracić czasu. I po prostu kupiliśmy rzeczy. Powiem wam, że jestem zła, bo w ogóle uważam, że na dziale męskim w tym Walmarcie ubrania były lepszej jakości. W sensie było po prostu więcej materiałów, więcej ubrań z naturalnych materiałów, prawda?
No i były też tanie rzeczy, bo na tych kobiecych były na przykład t-shirty z bawełny powiedzmy za dziewięć dolarów, dziewięć dolarów, a na męskich były już, ja kupiłem sobie trzy t-shirty za cztery czy tam pięć dolarów, sto procent bawełna, nie?
No i były tańsze rzeczy. Tak. No, a na, na damskim to było droższe. I na przykład na damskim za trzy czy cztery dolary to mogliście kupić koszulki, ale takie, które były praktycznie sto procent poliester, no nie, albo siedemdziesiąt procent poliester, trzydzieści procent koton. Więc tak trochę słabo, biorąc pod uwagę fakt, jakie tu są upały. Ogólnie wydaliśmy <laughs> całkiem sporo, słuchajcie. dwieście dwadzieścia sześć dolarów i pięćdziesiąt dziewięć centów. Nie wiem, ile to jest na złotówki, nie chcę tego liczyć. Znaczy, domyślam się. <laughs> Szybka matematyka w głowie się zadziała. Ale tak, no więc tak, ja kupiłam sobie skarpetki, stópki Reeboka. Stwierdziłam, że ogólnie wybór skarpetek na dziale damskim był żaden, w sensie, bo wszystkie mają sztuczne materiały, to oczywiście też nie są lepsze. pięćdziesiąt procent, praktycznie sto procent poliester. Pozdro, Reebok. No ale y, nie było takich zwykłych skarpetek, wszędzie były te takie, wiecie, sportowe, więc to są niby skietki sportowe. No dobra, no. W sumie jak sobie tak pomyślę, to te moje długie skiety z Pumy, one też mają poliester, ale one są chyba poliester i bawełna tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt mi się wydaje. Może nie. No nieistotne. W każdym razie kupiłam sobie taki dziesięciopak stópków. Takie zwykłe po prostu z napisem Reebok od góry, no ale wiecie, w bucie to nie widać. Andrzej kupił dużo lepsze skarpetki, bo Andrzej ma skarpetki, które są w siedemdziesięciu albo w stu procentach. W siedemdziesięciu procentach bawełniane, w dwudziestu trzech poliesterowe, dwa lakra i jeden other fiber? Co to jest?
Pewnie gumka.
A no, może. Tak, takie, takie zwykłe, białe. Andrzej kupił sobie skietki. No i właśnie, <laughs> najistotniejsza potrzeba naszej wizyty w Walmarcie, majtki. Poczekajcie, bo wam nie powiedziałam, ile to kosztuje. Dam radę to tak ogarnąć. O Boże.
Majtki.
Ladies, moje Ladies Socks, czyli ten mój dziesięciopek tych skarpetek kosztowało piętnaście dolarów. To są ceny bez podatków oczywiście, nie? piętnaście, piętnaście dolarów. A skarpetki Andrzeja kosztowały osiem dolarów. No dobra, moich jest więcej. Tu mam gatki Andrzeja, dziesięć sztuk, słuchajcie, trzydzieści dolców. No i tutaj to w ogóle sztos, bo to jest sto procent bawełna, więc bardzo spoko. Też kupiłam sobie gacie, sześć sztuk damskich majtek za ile? <laughs> osiem czterdzieści sześć chyba, bo widzę sześciopak koton, tak. No, osiem czterdzieści sześć. Yy, I z cen będę po prostu wam tu pokazywać, a Andrzej może resztę cen wam wrzuci w film, bo wiecie, jak tak będę szukała, to się po prostu długo zejdzie. Kupiłam spodnie, a w sumie na większość rzeczy już resztę ma metki, więc mogę wam od razu mówić, co ile kosztuje. Dobra, więc kupiłam y, spodnie, takie zwykłe, proste, jasne, bardzo fajne. I słuchajcie, one były na dziale wyprzedażowym za siedem dolarów. Kupiłam dwie pary tych spodni, jedne wzięłam dla siebie, jedne wzięłam dla mojej mamy. Yy, gdzie jest reszta tych siatek? Tutaj. Więc tak, jedna dla siebie, jedna dla mamy. Wzięłam, kupiłam sobie też y, kolejne spodnie y, jeansowe, z, tym razem z Lee. Te były trochę droższe. Wydaje mi się, że one kosztowały jakieś dwadzieścia cztery dolary. dwadzieścia pięć dolarów. Takie granatowe. Może jutro, bo teraz y, w kamerze to wygląda dobrze, bo stoicie pod lampką, ale co do zasady w pokoju już jest bardzo ciemno, bo tutaj nie ma, słuchajcie, żadnego takiego oświetlenia górne, górnego praktycznie, więc może jutro, jak będziemy się, się pakować, to przymierzę te spodnie, Andrzej e, powkleja wam, jak ja w tych spodniach wyglądam, albo po prostu może zrobię sobie zdjęcia. W każdym razie tak. I te spodnie też wzięłam w dwóch parach. Z takich rzeczy fajnych do chodzenia, może nawet teraz, e, to kupiłam sobie koszulę wiskoza i len, głównie wiskoza, za szesnaście dolców. Tutaj taki zwykły t-shirt awaryjny, jakbym potrzebowała, sto procent bawełna i to kosztowało chyba siedem dolców. To jest ekstra, słuchajcie, to też jest koszula z wiskozy, czy z czegoś takiego. No coś w każdym razie z celulozy. <laughs> I to też kosztowało szesnaście dolarów i ona jest ekstra, słuchajcie, bo ona jest w ananaski. No mega klimat. Bardzo mi się podoba. I co tu mamy? Tu mamy chyba właśnie już zwykłe t-shirty. Więc tak, kupiłam sobie o taką bluzkę, zwykłą białą, z tym, że ona jest fajna, bo ma tutaj ten supełek czy coś takiego, więc spoko. O nie, ona ma plamę, nie zauważyłam tego. Och! No dobra, no miejmy nadzieję, że zejdzie. dziesięć dolców kosztowało. Więc tak, dziesięć dolarów. To na prezent nie pokazuję. <laughs> Andrzej kupił sobie po prostu takie zwykłe koszulki i właśnie te koszulki były po pięć dolarów, zwykłe, bez niczego, takie totalne, o, po prostu mm, totalne minimum, mają tylko kieszonkę i one były po dolarów, nie ma metki, ale na, na, na bank po piątaku były. cztery dziewięćdziesiąt osiem czy coś takiego. Kolejny kolor, taki granatowy, w ogóle to są wszystko M-ki, Andrzej tego nie mierzył, to się wydaje takie dosyć duże. Czarna. I to tyle z naszych zakupów. Tak, to tyle. Taki haul z siaty z Walmartu. Chcielibyśmy jeszcze tak kupić walizki i nawet patrzyliśmy i był w, w Walmarcie zestaw walizek. Dwie walizki chyba za sto dolarów, duża i średnia, i do tego jeszcze była taka, wiecie, torba, kosmetyczka, więc spoko. Z tym, że one były wykonane z A B S-u. No i wiecie, sto dolarów to jest w sumie ile tam? czterysta złotych, sto dziesięć plus podatki, pewnie coś koło pięciu stów. No i dobra, spoko, bo to jest cena za dwie walizki. Ale z drugiej strony prawda jest taka, że my mamy tylko jeden komplet walizek i ilekroć gdzieś lecimy i potrzebujemy dwóch bagaży, no to pożyczam walizki od mojej mamy. Więc tak naprawdę ten drugi komplet by nam się w zasadzie nawet przydał. I nie chciałabym chyba kupować takiej no-name'owej walizki, bo jeżeli chodzi o te walizki z A B S-u, one mają opinię takich, że pękają szybko. Ja zawsze kupuję walizki, jak kupowałam sobie, czy nawet jak kupowałam e, mamie walizki, to zawsze kupuję te walizki z poliwęglanu. One są dużo trwalsze. E, no i taką chciałabym kupić, no ale nie potrafiłam takiej tutaj znaleźć. Widziałam, że w sklepach typu, typu T K Maxx, Ross czy tam inne Marshalle, że tam są dostępne um, walizki sieciówek, takich typu Samsonite, Samsonite, Samsonite. Na pewno kojarzycie, o co mi chodzi, ta firma też dostępna jest w Polsce. No i właśnie trzeba by się zastanowić, czy chcemy kupić taką po prostu średniej klasy walizkę i mieć nadzieję, że trochę nam posłuży, czy lepiej już kupić taką porządną. Wydaje mi się, że lepiej kupić porządną, bo co do zasady raczej będziemy z tych walizek yy, rzadziej <laughs> lub częściej, ale pewnie dosyć regularnie korzystać, więc tak, no, stwierdziliśmy, że na razie sobie to odpuścimy, bo Walmarty są wszędzie, <laughs> więc w razie czego zawsze możemy dokupić te walizki, które oglądaliśmy, a gdyby się właśnie okazało, że znajdziemy w jakiejś sensownej cenie e, taką, wiecie, walizkę markową z takich marek, które my znamy od nas, e, bo są dostępne u nas w Europie, to wolelibyśmy kupić coś takiego. Także tak. Bardzo Wam dziękuję za ten film. Pamiętajcie, żeby zostawić nam łapkę w górę, komentarz, dajcie znaka, czy Waszym zdaniem te rzeczy kosztowały dużo, mało, czy uważacie, że warto. No i co? Możecie też kliknąć dzwoneczek, żeby Was nie ominęły żadne filmy, a gdyby przypadkiem Wam coś umknęło, to ostatnio na kanale pojawiły się takie dwa filmy. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!